Witam Państwa serdecznie na kanale Polak na Wschodzie. Dzisiaj, co prawda, według planów powinno być nagranie z Moskwy. Niestety nasz wyjazd troszkę się skomplikował i musieliśmy go przełożyć prawdopodobnie do lata. No ale jak to polskie przysłowie mówi, co się odwlecze, to nie uciecze, więc za dwa trzy miesiące pojawi się nagranie z Moskwy. A dzisiaj, żeby nie marnować czasu, chciałbym Państwu powiedzieć, jak wymienić prawo jazdy tutaj na Białorusi. I tak, od początku. Jeśli ktoś nie ma tutaj postojannego prożywania, jeśli nie ma widu na życielstwo, czyli tak zwanej karty rezydenta, to nie ma żadnego obowiązku, żeby wymieniać prawo jazdy. Jeśli jednak ktoś ma już stały tutaj pobyt, ma tą kartę rezydenta, czyli tak zwany wid na życielstwo, no to prawo białoruskie mówi jasno, że w ciągu trzech miesięcy należy wymienić prawo jazdy. No, zapewne, no, jeśli ktoś nie wymieni, no to tylko tyle oznacza, że nie może jeździć samochodem, tak? No bo pewnie chyba, jeśli by chciał wymienić po czterech, pięciu, sześciu, bo nie będzie prowadził samochodu, to zapewne nie będzie to problemem. W każdym razie prawo mówi krótko, trzy miesiące na to jest, jeśli ktoś chciałby dalej jeździć samochodem po Białorusi. Prawdopodobnie po tym okresie będzie to traktowane jako jakby nie jeździ, jakby jeździł bez prawa jazdy. A co by się stało, gdyby jednak ktoś został tutaj zatrzymany, powiedzmy, bez prawa jazdy? Według tego, co czytałem sobie na ten temat, za pierwszym razem to jest po prostu mandat. Za drugim razem za jazdę bez ważnego prawa jazdy można iść na krótki okres, kilkudniowy <laughs> chyba, do aresztu, więc chyba z tym nie ma żartów. Jeśli ktoś musi wymieniać prawo jazdy i chce tutaj jeździć samochodem, to powinien to zrobić. Jeśli ktoś jednak przyjeżdża tutaj tylko w celach turystycznych albo nie ma tutaj tego stałego pobytu, to nic go nie zmusza do tego, aby wymieniać to prawo jazdy. I tak, co na początek? Na początku prawdopodobnie trzeba udać się do komisji lekarskiej, która zbada, czy dany człowiek nadaje się do prowadzenia pojazdów. No, standardowa procedura, w każdym kraju się to robi. Są pewne różnice między Białorusią a Wielką Brytanią. Nie będę tutaj się odnosił do Polski z tego względu, że już tyle lat poza krajem, poza Polską, więc nie chcę tutaj mieszać. Jak to wygląda u lekarza? Sam koszt takiego badania to jest około trzydziestu do czterdziestu rubli, o ile dobrze pamiętam.
Jest kilku lekarzy, okulista, ogólny, przechodzi się z pokoju do pokoju, nie jest to zbyt skomplikowane, wszystko się można załatwić w ciągu no, pół godziny powiedzmy wszystkich tych lekarzy i dostaje się zaświadczenie o zdolności do prowadzenia pojazdów. Co jest ważne, jaka jest różnica tutaj chociażby, o której chciałem wspomnieć, między Białorusią a taką Wielką Brytanią? Otóż w Wielkiej Brytanii, jeśli chodzi o długość ważności prawa jazdy na prowadzenie pojazdów ciężarowych i autobusów, dostaje się maksymalnie prawo jazdy na pięć lat. Przed upływem tego czasu należy ponownie przejść komisję lekarską i wtedy można przedłużać sobie to prawo jazdy o kolejne pięć lat. Nie dotyczy to oczywiście pojazdów osobowych. I ta ciekawostka polega tutaj na tym, że wymieniając prawo jazdy brytyjskie na białoruskie, po prostu dostałem długość ważności na autobusy i na ciężarówki taką samą jak na samochody osobowe, czyli na dwadzieścia lat. <laughs> No, ucieszyło mnie to bardzo. Jeszcze coś takiego bardzo ciekawego, co zauważyłem podczas tych badań lekarskich, a co dobrze świadczy o Białorusi, a zamknie usta tym, którzy by chcieli tutaj mówić o korupcji w tym kraju. Otóż bardzo ciekawa rzecz. Wszystkie te badania odbywały się w pokojach, w gabinetach lekarskich, tak, na których było tutaj przy, na biurku lekarza była taka informacja wywieszona, że rozmowa jest nagrywana. <laughs> Więc jeśli ktoś wpadłby na pomysł, aby powiedzmy, nie wiem, oszukać, no nie może nie o lekarza, tak, ale powiedzmy wręczyć mu jakąś łapówkę, dogadać się z lekarzem i przejść tą komisję lekarską, no byłoby to ciut utrudnione. W każdym razie byłoby to udokumentowane, gdyby taki delikwent miał później być, powiedzmy, skarżony za próbę przekupstwa. Tak więc po zdaniu tych wszystkich badań lekarskich, co dalej? No dalej należy zdać teorię. I tutaj jest pewna fajna, taka ciekawa różnica między Białorusią a Rosją. Oczywiście jeśli chodzi o Rosję, to bardziej się to tutaj opieram na teorii niż na praktyce, ale według tych przepisów, które czytałem, to gdybym chciał wymienić swoje prawo jazdy w Rosji, to musiałbym zdawać zarówno egzamin teoretyczny, jak i praktyczny. Tutaj na Białorusi zdaje się tylko egzamin teoretyczny. Już z jazdy nie trzeba zdawać, aby otrzymać to nowe prawo jazdy białoruskie. Jeśli chodzi o wymianę białoruskiego na rosyjskie i rosyjskiego na białoruskie prawo jazdy, no to z tego co czytałem, to po prostu robi się to automatycznie bez zdawania żadnych egzaminów, ani teoretycznych, ani praktycznych.
<laughs> Czyli taki może trik, gdyby ktoś chciał powiedzmy osiąść w Rosji i tam potrzebował wy-, wymienić prawo jazdy, to chyba łatwiej by mu było wymienić prawo jazdy najpierw na Białorusi i później z tym białoruskim prawo jazdy przejechać do Rosji i tam po prostu sobie wymienić, bo tylko by to miało na... Jedyne, co by musiał zrobić taki człowiek, to tylko musiałby zdać teorię. Teoria. No właśnie, jak wygląda nauka, może zacznę. No myślałem, że uda mi się zdać teorię, korzystając tylko z darmowych materiałów, które można znaleźć w internecie, aplikacji, jeśli chodzi o pytania, jest fajna taka aplikacja na telefon, niestety ona jest ograniczona tutaj do Białorusi, więc jeśli ktoś ma powiedzmy jeszcze telefon z Androidem skojarzony z innym krajem niż Białoruś, no to niestety nie może zainstalować sobie takiej tutaj aplikacji. Nawet próbowałem z, powiedzmy z samą tą apką tam powiedzmy taką to instalować, ale no nie dawało rady. Nie wiem, może są specjaliści, którzy potrafią to zrobić. Mnie się nie udało zainstalować tej aplikacji, dlatego uczyłem się z komputera. No tak, no niestety nie udało mi się, powiem, przyznaję się, za pierwszym razem zdać teoretycznego egzaminu. Można powiedzieć, bardziej to była taka próba dla mnie niż takie konkretne podejście, gdyż tak naprawdę pojechałem do G A I, czyli tej milicji drogowej, bo to w tamtym urzędzie się wszystko dzieje. Właściwie podjechałem tylko dowiedzieć się do końca, tak poinformować, czy wszystko wiem. Okazało się, że mógłbym jeszcze zdawać egzamin tego samego dnia, więc podszedłem do tego egzaminu, no niestety go nie zdałem. Przyznam się Państwu, że jeśli chodzi o teorię, no nie mogę tutaj znowu porównywać z Polską z tego względu, że to było wiele, wiele lat temu, kiedy zdawałem na samochód osobowy, ale jeśli porównać tutaj teorię tego ten P D D, czyli prawiła dorożnego dwiżenia z tymi Highway Codes Wielkiej Brytanii, gdzie zdawałem i na, tak, no na autobusy zdawałem, tak, to powiem, że trudne, bardzo trudne. Nie wiem, może też tutaj miała znaczenie ta bariera jeszcze językowa, gdyż ten mój język rosyjski, jak <laughs> pewnie Państwo nieraz słyszą, jeszcze mocno kuleje u mnie, więc no, jeszcze, jeszcze troszkę czasu potrzebuję. W każdym razie dla mnie teoria była trudna, nie wiem, może też mój wiek, czterdzieści dziewięć lat, może to też powoduje, że już umysł nie taki, tak, no wiadomo, im starszy człowiek, tym gorzej się uczy. W każdym razie było mi trudno. No po tej pierwszej nieudanej próbie postanowiłem już nie oszczędzać i postanowiłem wykupić sobie taki już kurs na komputer. Dwie takie licencje na dwa różne komputery to był koszt dziewiętnastu rubli osiemdziesięciu kopiejek, czyli tak naprawdę niewiele. Ta teoria, którą się uczyłem już wtedy już przez komputer, była taka, już ta, mówię, ta płatna, była naprawdę bardzo dobrze sporządzona. Wszystkie pytania były bardzo dobrze wytłumaczone, więc jeśli nawet gdzieś się popełniały jakieś błędy, to można było przeczytać teorię na ten temat i poprawić się. Tak więc można powiedzieć, że, a, że pobie-, nawet, <laughs> nawet szczerze mówiąc, chyba nawet nie trzeba przechodzić całego tego, tego procesu, tej całej, mówię, tej nauki do końca, żeby być już w stanie zdać ten egzamin. Jeśli chodzi o okres między zdawanymi egzaminami, jest to siedem dni roboczych, czyli jeśli powiedzmy ktoś oblał, nie udało mu się zdać, no to musi czekać siedem dni roboczych, aby podejść do kolejnego egzaminu. Zanim powiem o samych szczegółach, jak wygląda taki egzamin teoretyczny, to powiem jeszcze Państwu, jakie są koszty z tym związane. Otóż tak, koszty. Tutaj mogę sobie zajrzeć do historii tak opłat. I tak, sam teoretyczny egzamin to jest koszt dwunastu rubli. Jeśli chodzi o tak zwane komputerne usługi, czyli zapewne, nie wiem, to co sam proces zdawania, to jest rubel sześćdziesiąt, czyli jeden rubel sześćdziesiąt kopiejek tutejszych. Oformlenie zajawienia, czyli takie podanie o, o ten egzamin, no to jest trzy ruble dwadzieścia kopiejek. Płaci się również od razu przy tym pierwszym egzaminie za wydanie prawa jazdy i koszt tego to jest osiemdziesiąt rubli, dokładnie osiemdziesiąt rubli. Tak więc jeśli ktoś nawet nie zda za pierwszym razem, to wystarczy, że za następnym razem zapłaci tylko dwanaście rubli. Już nie zda, już nie płaci się tych trzech pozostałych opłat, tylko za sam egzamin dwanaście rubli. I teraz znowu coś ciekawego. Jak wyglądał taki egzamin? No powiem, <laughs> i znowu coś wartego zauważenia, wartego tutaj powiedzenia o tym. Otóż tak, sam egzamin trwa piętnaście minut, jest dziesięć pytań, z czego dziewięć dotyczy stricte takich tych prawił dorożnego dwiżenia, czyli tego, jak powinien się kierowca zachować na drodze. Jedno pytanie jest ciut innego tematu, czyli powiedzmy może być to pierwsza pomoc, w udzielaniu pomocy, coś takiego, albo nie wiem, tam powiedzmy jakieś coś w tym stylu. Tak to wygląda. Tak jak mówię, jest piętnaście minut, dziesięć pytań.
Wystarczy, że ktoś odpowie pozytywnie na dziewięć, nawet jak jedno powiedzmy mu się nie uda, to i tak egzamin jest zaliczony. Podchodząc do egzaminu już tym drugim razem, już widząc, że, <laughs> że udaje mi się przejść to wszystko, no to tak naprawdę ucieszyłem się, że tak, jestem na dobrej drodze i że to wszystko się dobrze zakończy. Ale jak wygląda jeszcze poza tym sala, na której się zdaje, jak się zachować tam? I to też jest bardzo ciekawe, gdyż tak, każdy ma przydzielony swój komputer, czyli to nie jest tak, że ktoś siada przy jakim chce komputerze. Tam, o ile dobrze pamiętam, było chyba około dziesięciu stanowisk. Na tych stanowiskach, na których były przydzielone Białorusinom, były ich zdjęcia, więc trudno było się pomylić. Jeśli chodzi o moje stanowisko, mój komputer, przy którym zdawałem, no tam nie było żadnego zdjęcia, tylko moje imię i nazwisko. W sali znajdowało się dwóch egzaminatorów albo obserwatorów, zwał jak zwał. Jak oni wyglądali? No to byli po prostu funkcjonariusze G A I, czyli umundurowani nawet z pistoletami. Dwóch takich funkcjonariuszy na sali, którzy obserwowali cały ten proces zdawania egzaminu. No i znowu słowo tutaj, które chciałbym zwrócić uwagę, korupcja. Czy jest możliwe, no nie wiem, gdzieś tam zagadywanie takich funkcjonariuszy, czy powiedzmy, nie wiem, jakieś ściąganie, czy coś w tym stylu. Na sali jest kamera, która filmuje absolutnie cały obszar tej sali, na której znajduje się, znajdują się ci zdający ten egzaminy. I co ciekawe, prawdopodobnie jest to rejestrowane, gdzieś tam nagrywane na jakimś dysku twardym, ale podgląd do tej sali znajduje się nad wejściem. Jest wielki telewizor, wielki monitor, na którym widać wnętrze sali i wszystkich tych zdających egzamin, więc każdy, kto znajduje się na korytarzu, a ten urząd znajduje się na Timiriaziewa, więc tam tak naprawdę każdy może przyjść z zewnątrz i po prostu może sobie spojrzeć na przebieg tego egzaminu. Także już powiem dwukrotnie tutaj, jeśli chodzi o ten proces zdobycia prawa jazdy, czy zdania prawa jazdy, dwukrotnie mogę powiedzieć, że jeśli chodzi o tą kwestię korupcji, no to wygląda tak profesjonalnie. Trudno mi byłoby to sobie wyobrazić, w jaki sposób miałby ktoś gdzieś tam zachachmęcić, powiedzmy, i nie wiem, tak co się słyszy, jakieś takie historie jeszcze z Polski, że gdzieś tam ktoś komu da jaką to kopertę, <laughs> żeby łatwiej zdać. Nie wiem, jak to jest w tej chwili, ja zdawałem naprawdę wiele lat temu na auto osobowe. No w każdym razie powiem, że na Białorusi wygląda to dobrze.
Co dalej? Po zdaniu takiego egzaminu po prostu się wychodzi, dostaje się ten wynik, od razu się wie, że się zdało czy nie. Podchodzi się do takiego okienka. Dalsza procedura jest taka, że od razu wysyłają takiego człowieka do pokoju obok, w którym robi się zdjęcie. Zdjęcie do tego prawa jazdy. Taki, i co ciekawe, to prawo jazdy już jest do odebrania tego samego dnia. Tak więc ja jako taki szczęśliwiec można powiedzieć, że udało mi się zdać tą teorię, dostać to prawo jazdy. Już wracając do domu wiedziałem, że jeszcze pojadę tego samego dnia do urzędu, do tego G A I, po odbiór prawa jazdy. Jak wygląda prawo jazdy białoruskie? Wygląda tak. O, dobrze widać. W ten sposób. Niektóre dane postanowiłem zasłonić, żeby hejterzy <laughs> nie mieli zbyt łatwo. Z drugiej strony wygląda to o, w ten sposób. Pochwalę się kategoriami. E, tak. <laughs> e, Także jeśli chodzi o zrozumienie zasad zdawania prawa jazdy, myślę, że nie jest to nic skomplikowanego. Jeśli chodzi o same przepisy, to sądzę, że no, trzeba się przyłożyć, żeby zdać. Co do zdawania tutaj prawa jazdy, jeśli chodzi, ktoś by zaczynał tak od zera, po prostu nie miał wcześniej prawa jazdy, go nie wymieniał, no to po tych, po tym egzaminie teoretycznym, jak ktoś zda, dalej dopiero są chyba jazdy i dopiero jest egzamin praktyczny. Na ten temat już jednak się nie chcę wypowiadać, gdyż to byłaby dla mnie totalna teoria, którą nawet się nie interesowałem. A zapewne większość z Państwa ma już polskie prawo jazdy, więc gdyby tutaj przyszło przyjechać na Białoruś na stałe, no to jedynym obowiązkiem, tak jak powiedziałem, byłaby tylko i wyłącznie wymiana prawa jazdy. Czyli tylko i wyłącznie zdanie egzaminu teoretycznego, który tak jak po moim przykładzie można powiedzieć, jeśli ktoś <laughs> chociaż wyda te dziewiętnaście tych osiem rubli osiemdziesiąt kopiejek, to śmiało może sobie poświęcić troszkę czasu przy komputerze i zdać ten egzamin. Czy z darmowymi tymi mm, materiałami można by było zdać? No może tak, nie wiem. Mnie się za pierwszym razem nie udało, dlatego postanowiłem wydać te dodatkowe pieniądze. Mam nadzieję, że materiał był interesujący. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam. Do zobaczenia następnym razem.